Dzień dobry. Jesteśmy z tyłu sklepu Drugie Życie. Dzisiaj temat, który być może u niektórych wywoła przestrach. Design. Design to jest słowo, które kieruje naszą uwagę tak potocznie w stronę sfer wyższych, rzeczy niedostępnych, rzeczy elitarnych, rzeczy, które są dla większości nas niedostępne. Design. No cóż, a ja mogę, parafrazując pewne powiedzenie znane być może wielu, powiedzieć: ty nie interesujesz się designem, ale design interesuje się tobą. A no dlaczego? Dlatego, że rzeczy, które w naszej branży trwają przez wiele lat, to przeważnie są właśnie przedmioty wykonane z niezwykłą starannością, zaprojektowane od początku do końca. To są rzeczy, które cechują się tym, że w przeciwieństwie do byle co, z daleka wyglądają ładnie, ale prawdziwe, designerskie rzeczy z bliska pokazują nam swoją prawdziwą naturę. One są wykonane z fantastycznych, przemyślanych materiałów. W dobrym designie nie ma przypadku. Dobry design to nie tylko przedmioty codziennego użytku, to nie tylko rzeczy, które kojarzą się z muzeami, ale to są też rzeczy, które my na co dzień używamy. To są choćby ubrania z metkami, które wszyscy szanujemy. Ta metka jest gwarantem jakości i naprawdę najwyższych standardów. Nie ma dzisiaj odkurzacza, samochodu, przy produkcji, przy projektowaniu którego nie uczestniczyli właśnie prawdziwi projektanci. Nie ma domów, które powstałyby tylko i wyłącznie dzięki pomysłowości na przykład mojej, jakbym chciał sobie wybudować dom. Dlatego i dzisiaj chciałem Wam pokazać parę rzeczy, które znajdziecie u nas, które mamy tutaj, tylko dlatego, że design i świetne rzeczy sygnowane przez naprawdę najlepszych projektantów, pojawiające się na wtórnym rynku, są dla wszystkich dostępne. One kosztują tyle, że każdego praktycznie na to jest stać. Rzeczy byle jakie lądują na śmietniku. Rzeczy prawdziwe są we wtórnym obiegu czasami dziesiątki lat. Zacznijmy od czegoś, co jest ikoną. Tak, możemy powiedzieć, to jest ikona designu współczesnego. To jest Hoker.
Plastikowy. Ja pokażę może, jaką on ma funkcję, bo to w założeniu miało być krzesło nie tylko jako krzesło do wyspy kuchennej, ale krzesło na przykład dla tych, którzy pracują trochę wyżej. Architekci, rysownicy. To jest krzesło zaprojektowane przez genialnego twórcę Antonio Cittiero i no właśnie, nie mogę tego wymówić, bo ma takie z wietnamska brzmiące nazwisko Tuen Nguyen. No tak, ale to jest Francuz. On się urodził we Francji, potem przeniósł się do Mediolanu, gdzie Antonio Cittiero ma swoje studio od lat. I obaj zaprojektowali to krzesło, ten hoker i całą serię. Nazywa się Spoon, czyli łyżeczka. Zwróćcie uwagę. Zwróćcie uwagę na formę. Z daleka widzimy tylko formę, ale z bliska widzimy doskonałe zaprojektowanie i wykonanie tego mebla. To jest projekt, który panowie zrealizowali dla kultowej, właściwie już od kilkudziesięciu lat firmy Kartell. Wyprodukowane we Włoszech. Genialny plastik. Można powiedzieć plastik fantastic, ale to nie, to jest plastik. Te krzesło pochodzi z połowy lat 2000. Zobaczcie, ma lat ile? 20? 20.
No, około 20.
Około 20. I cały czas jest w użytku, jest sprawne, jest po prostu genialne. Cechą takich designów jest to, że zawsze je poznacie. Na tym inspirowało się prawdopodobnie mnóstwo tych, którzy produkują, takimi meblami inspirowali się ci, którzy produkują, no nie wiem, hokery, ale to nigdy nie będzie to samo. Naprawdę nigdy nie będzie to samo. A krzesło jest nie tylko praktyczne, zobaczcie, siedzę wysoko, mogę sobie tutaj w niezauważony sposób zjechać. Świetna, fantastyczna rzecz. To jest ten design, który każdy może mieć w domu. Oczywiście to można kupić. Kosztuje jakieś ogromne pieniądze nowe, ale na wtórnym rynku już jest bardzo dostępne. Kolejną rzeczą, którą Wam chciałem pokazać, jest ta niepozorna, dziwna nieco lampka. Nie wiem, gdzie ją postawić, żeby było lepiej widać. Może tu ją gdzieś, tu, o, tu ją postawimy. Zobaczycie, lampka jest dziwna.
To jest lampka, która w założeniu miała mieć żarówkę UV podgrzewającą. To jest taka lampka rozgrzewająca. Lampka została wyprodukowana, myślę, że w latach 50. przez firmę Philips, znaną wszystkim, ale została zaprojektowana specjalnie dla firmy Philips przez panią architektkę Charlotte Perriand, która przed wojną współpracowała z Le Corbusierem, ikoną modernistycznej architektury. Zresztą pani Perriand była z wykształcenia architektem, ale oprócz tego projektowała mnóstwo innych rzeczy, przedmiotów i przedmiotów codziennego użytku i wyposażenia różnych wnętrz. Ta lampka, no można powiedzieć nic takiego, ale uwierzcie mi, ta lampka jest w każdym milimetrze genialna. Ona prawdopodobnie inspirowała bardzo wielu producentów lampek ówcześnie, bo to może być zarówno lampka na stolik nocny, ale też może być lampką, no nie wiem, no gdziekolwiek, na witrynie można to, naprawdę to jest rzecz fantastyczna i myślę, że pani Perriand z pełną świadomością, bo dzisiaj Philips może nam się kojarzyć z taką firmą, no, produkującą rzeczy powszechnego użytku, ale najlepsi projektanci nie robią tego dla byle jakich producentów. Firma Philips dzięki temu myślę, że uzyskuje cały czas dodatkową wartość. Ta lampka, coś nie wiemy dlaczego, nazwana została Cocotte. No nie wiem, czy to Cocotte to od kury, że to taka siatka tutaj, że coś, nie wiem. W każdym razie piękna, piękna rzecz. Z zupełnie innej bajki. Być może niektórzy z Was te talerze z tym bardzo charakterystycznym rysunkiem, właściwie stylem rysowania, już się gdzieś zetknęli. Gwarantuję Wam, że ten, kto się zetknie z tym stylem rysowania, pokocha go i będzie fanem do końca życia. Otóż to są talerze wyprodukowane przez znamienitą firmę Rosenthal. To jest prawdziwy Rosenthal. Ale ta seria została Namalowana, zaprojektowana przez genialnego twórcę Duńczyka Björna, no właśnie, po duńsku się mówi Winblel, a my mówimy Winblad. Może Winblad będzie bardziej zrozumiałe. W każdym razie Björn Wiinblad na początku lat 50. poznał właścicieli firmy Rosenthal i został dyrektorem artystycznym. Był nim przez bardzo długi czas. Stworzył mnóstwo ikonicznych wręcz rysunków, które zostały potem umieszczone na wszystkim, na wazonach, lampach, na popielniczkach nawet. Dzisiaj to są rzeczy absolutnie kultowe, kolekcjonerskie. Te talerze akurat to była seria, ukazywał się jeden raz do roku przed świętami. Więc to też jest najwyższa światowa klasa. To też jest najwyższa światowa klasa, którą właściwie każdy z nas może mieć w domu dzisiaj. No oczywiście Björn nie żyje. Firma Rosenthal już tych talerzy nie produkuje, ale jest ich mnóstwo na rynku wtórnym. Warto je mieć. To jest przeżycie obcować z taką sztuką, bo to już jest sztuka. To nie jest tylko porcelana Rosenthala, to jest sztuka. Pokażę Wam coś, co ja bym powiedział, jest trochę z innej bajki, bo też jest trochę z innej półki. Przepraszam, wezmę te rzeczy. Mogę to wziąć tu? Może tak zrobimy. Charlotte Cocotte położymy tu. Być może niektórzy z Was słyszeli o tak zwanych figurach niemożliwych. Jeszcze coś przyniosę. Otóż ojcem figur niemożliwych nazywa się szwedzkiego architekta, grafika Oskara Reuterswärda. Oskar Reuterswärd jako młody człowiek zaczął figury niemożliwe rysować na początku lat 30., jeszcze jako student. Był na tyle znany, nie tylko w Skandynawii, ale w Skandynawii, wyobraźcie sobie, uhonorowano go na początku lat 80. trzema znaczkami pocztowymi. Na jednym ze znaczków pojawił się ten trójkąt. Trójkąt niemożliwy.
Cechą twórczości pana Reutersworda, bo tak to można nazwać, były wyłącznie figury, które, no, moglibyśmy powiedzieć, są geometryczne. One nie są geometryczne. Nie mieszczą się w geometrii euklidesowej. Chociaż do dzisiaj ludzie próbują te figury zrealizować w rzeczywistości. Było jeszcze dwóch innych kultowych twórców takich figur niemożliwych. One się pojawiały przez wieki, ale Oskar Reuterswärd to dzisiaj jest, można powiedzieć, rzecz muzealna, praktycznie niespotykana na rynku. My mamy to szczęście, że mamy kilka tych rzeczy. Jest jeszcze coś, o czym wam tu chciałem powiedzieć. Otóż rysował cykl w tak zwanej japońskiej perspektywie. Japońska perspektywa polega na tym, że wszystkie linie są równoległe. Nie uwierzycie, ale architekci to wiedzą. Każdy architekt potrafi narysować bez pomocy linijki linię prostą. Każdy.
Czy powinien?
No, nie, ja myślę, że tak, ci najlepsi potrafią. Ci najlepsi potrafią. Kreślarze tacy zawodowi, którzy... Żaden AutoCAD. Piórko i prosta linia. Podobno Oskar Reuterswärd, te rysunki, one są tylko w jednym egzemplarzu. Rysował w pociągu relacji Sztokholm-Lund. Podróż trwała około 10 godzin. On w Lund był dziekanem Wydziału Sztuki. I na niektórych rysunkach podobno te załamania linii powstały dlatego, że pociąg jechał nierówno, że szyny były nierówne. Podobno, podobno. No, to na tym rysunku on to malował tuszem, no to tutaj nieźle chyba na tych rozjazdach telepało, bo te linie są... <laughs> A wiemy, że skądinąd wiem, że Oskar Reuterswärd miał rękę jak no po prostu jak ramię robota. Potrafił...
Jak chirurg.
Jak chirurg, tak jest, jak chirurg, jak chirurg. W każdym razie to jest też rzecz absolutnie, no można powiedzieć, no właśnie, nie wiem, czy można powiedzieć, designerska, na pewno wyjątkowa rzecz, która wydawałoby się jest absolutnie niedostępna dla zwykłego zjadacza chleba. No my twierdzimy, że można takie rzeczy mieć. Nie trzeba mieć w kieszeni dziesiątków tysięcy złotych. Oskar Reuterswärd stworzył tych rysunków około 2,5 tysiąca przez całe życie. Są kolekcjonerzy, którzy mają po dziesiątki, dziesiątki sztuk. W Polsce widziałem tylko kilka w jednym z muzeów. No, tu się przyznaję, Publicznie, tak, mamy Rudtesworda, kochamy go. Jeżeli będę miał kiedyś możliwość kupienia litografii Eschera drugiego takiego no, tuza, że tak powiem, ale perspektywy tej niemożliwej, to kupię. Jest niesłychane. I coś, co każdy prawdopodobnie z Was może mieć, może ma w domu, i jest to design najwyższej klasy, czyli szkło, lampy, może jakieś patery. Uwierzcie mi, to jest sztuka dla mnie osobiście kompletnie niezrozumiała, nieznana, bo jaką trzeba mieć wyobraźnię, żeby nie tylko zaprojektować coś w szkle, ale wykonać to. Pokażę Wam lampę. Pokażę Wam lampę. Właściwie, znaczy tak, klosz nie jest designerski, więc się do niego nie przyzwyczajajcie. <laughs> Przepraszam, to chodzi o to, żeby ta lampa jakoś wyglądała. Ja zdejmę ten klosz, żeby pokazać Wam prawdziwe dzieło sztuki. To jest lampa wykonana ze szkła w firmie Orrefors w Szwecji, jednej z bardziej kultowych i znanych firm, która produkowała rzeczy ze szkła. Ta lampa została zaprojektowana, bo nie wiem, chyba nie była wykonana osobiście, może jakieś egzemplarze, przez...
Karla.
Proszę?
Karla Fagerlunda.
Tak, przez pana Karla Fagerlunda. To jest też nazwisko absolutnie ikoniczne na rynku szkła ręcznie robionego. Ta lampa, wyobraźcie sobie, to jest gorący kawał szkła, który trzeba uformować. Trzeba te wszystkie ryflowania, one są wykonywane ręcznie i do tego jeszcze tu w środku jest dziurka. Jest pusta przestrzeń, przez którą prowadzi się kabel. Rzecz oczywiście, jak to designerskie rzeczy, sygnowana, oznaczona i tak dalej, ale sama w sobie jest absolutnie no, genialną. I to jest ten design, to jest ta najlepsza jakość, którą, prawdę mówiąc, no, każdy może mieć. Każdy może się tym cieszyć. Uwierzcie mi, patrzenie na takie rzeczy codziennie to jest ciągle odkrywanie detali. To jest tak samo, zobacz, tutaj. To jest tak jak patrzenie na rysunki Wimblela. Pierwszy, drugi, dziesiąty, setny raz. Coś dla siebie odkrywamy. Tak samo w tym hokerze.
Antonio Cittiero produkował, znaczy projektował, on był architektem w ogóle. On był architektem. Jest znany z fantastycznych projektów łazienek, ale on projektował dla genialnej włoskiej firmy Flexform. Słuchajcie, to są rzeczy, które będą na rynku przez dziesiątki lat. Mnóstwo polskich i nie tylko producentów będzie się tym inspirować, bo to są rzeczy, na które można patrzeć godzinami. I to jest właśnie kunszt projektantów, tych prawdziwych ludzi, którzy mają niemożliwej, że tak powiem, skali wiedzę, ale coś jeszcze. Technikę i wyczucie. Myślę, że mogę dzisiaj skończyć tylko tym. Szukajcie dobrych rzeczy, szukajcie dobrego designu. Nie bójcie się plakietek, bo jeżeli tam jest nazwisko, które znajdziecie w Wikipedii albo gdzieś w internecie, to to jest gwarancja, że kupiliście naprawdę najlepszą rzecz. A na wtórnym rynku kupicie to za sensowne pieniądze. Tyle na dzisiaj. Do następnego razu.